Przemysław Mycan, autor dwóch trafień z Jagiellonią Białystok. No pięknie to brzmi, nie powiem. A jak sam strzelec na to reaguje?
No takiego dnia w Lechii Zielona Góra nie pamiętam, żeby było tylu kibiców, żeby była taka atmosfera wokół klubu, żeby tutaj taka drużyna się stworzyła i myślę, że to było właśnie widać dzisiaj na boisku, że idzie to w dobrą stronę i po prostu to nie był przypadek, że strzelamy trzy bramki z drużyną z Ekstraklasy, co daje nam awans do następnej rundy.
Porozbijany jesteś, co widać po twarzy, więc bramki bramkami, ale sporo też dzisiaj było takiej no, twardej walki z defensorami Jagi, prawda?
No tak, no tutaj akurat mam taki styl gry, może <clears throat> z piłkami jakoś super nie przeszkadza, ale tu więcej to jest właśnie taki przepychanek, takiego tutaj walki wręcz i no tak nieraz się zdarza, że jakieś uszkodzenia są na twarzy.
Okej, a powiedz, w tej drugiej połowie, z twojej perspektywy już tak na chłodno, te dwie sytuacje sporne, dla ciebie karny, nie karny?
Znaczy, nie wiem, czy był karny w pierwszej sytuacji, stoper drużyny przeciwnej specjalnie po prostu stanął tak na mojej drodze, w ogóle nie był zainteresowany piłką.
Mhm.
Szczerze to nie wiem, jak to jest w przepisach. A drugi raz, no myślę, że piłka była już z przodu, też mnie tak wyblokował. No ale skoro jest, był V A R, jest, sędzia był, dobrze prowadził ten mecz i nie podjął decyzji o faulach, to już historia, nie ma w ogóle po co o tym myśleć.
A powiedz jeszcze tak z twojej perspektywy takiej czysto ludzkiej, co się w głowie Przemysława Mycana działo po tym pierwszym golu i po tym drugim?
Czy oglądałem często w, mecze piłkarskie w telewizji, jak właśnie e, były, był ten V A R i często zawodnicy się strasznie cieszyli, później okazywało się, że spalony. No tak mi w głowie zostały te sytuacje i tak e, miałem to z tyłu głowy, że dopiero e, tak byłem pewny tej bramki, jak sędzia gwiznął, bo no, trochę to przeszkadza w cieszeniu się, ale <laughs> no, mały problem tak naprawdę.
Okej, ostatnie pytanie. Kogo Przemysław Mycan życzyłby sobie w jednej ósmej?
Bardzo długo czekałem tutaj na drużynę z Ekstraklasy, cały czas tutaj mówiłem, że drużyna z Ekstraklasy w tych pucharach w końcu się udało Jagiellonii, no i tak bym chciał pozostać przy tym i no na pewno Lech Poznań albo Legia Warszawa to jest, są moi faworyci.